Dnia 6 kwietnia 1985 roku ksiądz Tadeusz Zalewski został obezwładniony, pobity i poparzony w piwnicy swego mieszkania w Krakowie. O wydarzeniu i przebiegu śledztwa opowiada poszkodowany w dniu 15 kwietnia 1985 roku.
W Wielką Sobotę udałem się wieczorem do Mistrzejowic, aby wziąć udział w liturgii wielkosobotniej i powróciłem do swego domu, gdyż ze względu na urlop zdrowotny mieszkam u rodziców. Powróciłem około godziny 22. Zanim udałem się na górę, mieszkam w bloku na czwartym piętrze, zszedłem do piwnicy. Wejście do mojej piwnicy jest prosto prawie z klatki schodowej, gdyż miałem tam części do wózków inwalidzkich. Od pewnego czasu zajmuję się opieką nad dziećmi niepełnosprawnymi i w mojej piwnicy przechowuję wózki inwalidzkie i akurat przed południem w ten dzień robiłem tam porządki, przygotowałem pewne rzeczy do wyniesienia na górę. Równocześnie pod tą piwnicą zostawiłem swój kosz na śmiecie. Kiedy zszedłem na dół, zobaczyłem, że nie świeci się światło, tak w samej piwnicy, jak i na zewnątrz, a równocześnie brakuje kłódki na drzwiach. Jakieś 3 miesiące temu było włamanie do mojego mieszkania, znaczy do mojej piwnicy, dlatego wszedłem do tej piwnicy, bo byłem zaintrygowany, czy znowu ktoś się włamał i zabrał jakieś rzeczy. Nie było właśnie światła, więc wyjąłem z walizki świeczkę, zapaliłem. Tą świeczkę miałem z kościoła, właśnie z liturgii wielkosobotniej. Oglądnąłem piwnicę, niczego nie brakowało. Wyszedłem na taki syp węgla i zamknąłem okienko, gdyż okienko z zewnątrz było również otwarte. Zacząłem powoli przekładać wiadra, aby dobrać się do wózków inwalidzkich. I wtedy po jakichś 5 minutach pobytu w tej piwnicy usłyszałem jakiś cichy szelest, coś w rodzaju kroków na korytarzu w klatce schodowej. Wtedy odwróciłem się, trzymając w lewej ręce świeczkę, prawą ręką otworzyłem drzwi. I zobaczyłem przed wejściem do mieszkania, do piwnicy zamaskowanego człowieka. Miał coś w rodzaju maski na twarzy. Ta maska nie zakrywała mu całej twarzy, zakrywała mu oczy, nos, mniej więcej chyba też usta i miał na głowie czapkę. Natomiast w rękach oburącz trzymał coś w kształcie rurki. Ja byłem tak przerażony tym widokiem, że w ogóle nie zareagowałem. Była to dla mnie zjawa, jakby Marsjanin. I on wykorzystał ten mój moment zawahania, podniósł błyskawicznie tą rurkę i strzelił mi jakimś gazem prosto w oczy.
Poczułem powiew powietrza, jakiegoś gazu. Straciłem całkowicie przytomność. Nie pamiętam momentu upadku, ale po jakimś czasie odzyskałem przytomność i czułem, jak coś parzy mnie w twarz i silne światło w oczy, tak jakbym był oślepiany latarką czy też jakimś małym reflektorem. Znowu straciłem przytomność, później obudziłem się i zobaczyłem, że w piwnicy coś się pali, że pali się moja prawa ręka, kurtka na tej ręce. Czułem ból, ale nie mogłem się ruszyć. Byłem obezwładniony tym gazem do tego stopnia, że przez kilka czy nawet kilkanaście sekund czułem ten ból i ciągle nie mogłem się poruszyć, ani ręką, ani nogą. I siłą woli zebrałem się, podniosłem się na łokciach i przydusiłem rękę do ziemi, aby ugasić kurtkę. Nie udało mi się to za pierwszym razem, dopiero przyciskając cały czas ten rękaw do ziemi, no zadusiłem ogień. Oszołomiony wyszedłem na czworakach z tej piwnicy, wydrapałem się jakoś na czwarte piętro, zadzwoniłem do domu, no i w domu wybuchła panika. Mama zadzwoniła najpierw na pogotowie, później na milicję i po tym drugim telefonie <clears throat> został wyłączony nam telefon w domu, została zablokowana linia telefoniczna. Mama więc zeszła na dół, na trzecie piętro do sąsiadów i stamtąd dzwoniła już do straży pożarnej i do naszych znajomych. Pierwsza przyjechała straż pożarna, później milicja, na końcu dopiero pogotowie. Kiedy leżałem oszołomiony na łóżku, stwierdzono, była wówczas w pokoju moja mama, moja siostra, jak i dwoje znajomych, później byli też strażacy, że na prawym policzku mam 6 czy 7 punktów, punktów trochę osmolonych, które układały się w kształt litery V. Natomiast czując bardzo piekący ból na brzuchu i na klatce piersiowej, podniesiono mi koszulę. Koszula była rozerwana, brakowało guzików. Podniesiono mi tą koszulę oraz podkoszulek i stwierdzono, że również mam kilkadziesiąt takich punktów na brzuchu i klatce piersiowej, również układających się w taką literę V, chociaż trochę bardziej nieregularnie. Na twarzy to V było bardziej wyraźne. Na lewym nadgarstku oraz na lewej dłoni również miałem kilka takich punktów i te punkty miałem również na prawej dłoni oraz na szyi. W sumie było 28 tych punktów pochodzących bądź od papierosa, bądź od jakiegoś innego rodzaju substancji. Niemniej to wszystko były oparzenia punktowe. Natomiast kurtka na prawej ręce do łokcia była spalona i miałem dość poważne oparzenia całej wierzchniej Wierzchniej powierzchni prawej ręki. Zawieziono mnie do szpitala. Na pogotowiu udzielono mi pierwszej pomocy. Stwierdzono właśnie oparzenia punktowe. Oparzenia na prawej dłoni były drugiego stopnia i zostałem z powrotem przewieziony do domu. Przez całą noc nie była zabezpieczona piwnica. W ogóle milicja nie podjęła żadnych działań, a więc nie spisała moich zeznań, nie oglądała piwnicy, nie robiła żadnych śladów i co najważniejsze, nie pobrano mi ani krwi, ani moczu i w ten sposób jest trudno ustalić, czy był użyty gaz i jakiego rodzaju ten gaz był użyty. Na drugi dzień, była to Wielkanoc, przyszli do mnie 4 funkcjonariusze SB po cywilu. W obecności mojej mamy mnie przesłuchali. Cały czas mówiłem o jednym napastniku, który uderzył mnie gazem i nie chciano tych zeznań spisać u mnie w domu. Pojechałem na komendę milicji dzielnicową i tam spisano moje zeznania. Byłem przez 4 godziny przesłuchiwany. Zrobiono oględziny piwnicy, zrobiono dopiero po 15 godzinach od chwili wypadku, w ogóle nadal tej piwnicy nie zabezpieczając. Dopiero po 48 godzinach na interwencję moją i interwencję księdza kardynała wreszcie ktoś przyszedł z komendy i zakleił tą piwnicę paskami, także każdy przez te 48 godzin miał śmiały dostęp do tej piwnicy. W poniedziałek, a więc po 2 dniach, pojechałem na medycynę sądową i tam dokonano pobieżnych oględzin. Nie sprawdzano żadnych, nie pobrano żadnych próbek, ani z ciała. Nadal nie pobrano mi żadnej krwi ani moczu. Były to bardzo pobieżne oględziny polegające na zmierzeniu ran, nic więcej. I znowu na interwencję księdza kardynała we wtorek pojechałem po raz drugi na medycynę sądową. Był to już trzeci dzień od wypadku i wtedy zrobiono mi bardziej dokładne badania, ale nadal praktycznie powierzchowne. Zaglądano mi do oczu, patrzono na twarz, na oparzenia. Żadnych jakichś fachowych badań nie wykonano. Nie mówiłem nigdy ani funkcjonariuszom, którzy przybyli na miejsce wypadku, ani nie zeznawałem ustnie w obecności matki, ani po raz drugi pisemnie o kilku napastnikach. Zawsze mówiłem, że widziałem jednego, jedynego. Pytano mnie wielokrotnie, czy był jakiś drugi. Ja mówiłem ustawicznie, że tak, zgodnie z prawdą, że był jeden, jedyny, który miał tą rurkę w ręce. Dlatego takie zamieszczenie tego typu informacji jest nieprawdziwe. Sugeruje czytelnikom, że kłamię, że kręcę w tych swoich zeznaniach. Natomiast o wiele gorsza jest druga informacja, dlatego że ujawniono fakt mojej choroby. Ja przed funkcjonariuszami nie kryłem, że jestem chory na padaczkę. Wręcz przeciwnie, przy pierwszym przesłuchaniu, kiedy zadano mi pytanie, czy kiedykolwiek traciłem przytomność, od razu powiedziałem, że mam padaczkę, że jestem urlopowany z tego powodu.
I że leczyłem się w tej dwóch klinikach. Milicja zabrała karty informacyjne z jednej i z drugiej kliniki i wbrew prawu prasowemu, zostało to udowodnione przez prawnika, podała te informacje do wiadomości publicznej bez mojej zgody i bez jakiejkolwiek zgody urzędu. Prawo prasowe mówi, że wolno podać informację na wniosek prokuratora tylko w wypadku oskarżonego lub poszukiwanego. Ja nie byłem ani oskarżonym, ani poszukiwanym, byłem wręcz przeciwnie, poszkodowanym. Jak już wspomniałem, śledztwo jest prowadzone z zadziwiającą bezwładnością. Jeżeli jest typowa bójka chuligańska, tak przynajmniej twierdzą prawnicy, od razu zjawia się milicja, robi dochodzenia, bada miejsce, robi jakiegoś rodzaju poszukiwania, pobiera pewnego rodzaju próbki i tak dalej. Natomiast w moim wypadku wszystko było opóźnione. Przypuszczam, że te opóźnienia były celowe. Niepobranie krwi i moczu nie było błędem. W tym wypadku było świadomym opuszczeniem tego, aby nie wykryć gazu. Niezabezpieczenie piwnicy było również chyba świadome, bo znowu ślady zostały zatarte. Co więcej, nawet nie wzięto ode mnie butów, ani odcisków butów, żeby stwierdzić, które ślady w piwnicy są moje, a które są innych osób. Takich rzeczy jest wiele, chociaż są to rzeczy drobne, ale po tych niecałym tygodniu prowadzenia śledztwa mogę śmiało, z pełną odpowiedzialnością za te słowa powiedzieć, że ślady są zacierane. Mogę przypuszczać, że <clears throat> jest to akt zemsty za właśnie sprawę Tadeusza Frąsia. Jest to jedna, jedyna sprawa, właśnie Tadeusz Frąś, działacz Solidarności, założyciel Solidarności w Zabierzowie Bocheńskim, gdzie przez rok byłem wikarym. Zginął 7 września 1983 roku w niewyjaśnionych okolicznościach. Śledztwo podało, że zginął śmiercią samobójczą, natomiast dokumenty zebrane przeze mnie i przez rodzinę świadczą, że został wcześniej pobity, był duszony drutem i był maltretowany. Śledztwo zostało dwukrotnie umorzone. Po śmierci księdza Popiełuszki napisałem list do Komitetu Obrony Praw Człowieka w Krakowie, podpisany w pełni moim imieniem i nazwiskiem, w imieniu mieszkańców Zabierzowa Bocheńskiego, o wyjaśnienie tej sprawy, jako że wiele śladów wskazywało na to, że nie była to śmierć samobójcza. List ten był publikowany w prasie niezależnej i był czytany przez rozgłośnie zachodnie, w tym Głos Ameryki. Reakcji na to nie było żadnej, jednak mogę przypuszczać, że była to zemsta za opublikowanie tej sprawy. Równocześnie publikowałem pod nazwiskiem, każdy wiedział, że tą sprawą się zajmuję i że ustawicznie przy współpracy z różnymi przyjaciółmi badam tą sprawę. To wypalenie litery V No, jest jakby podpisaniem się sprawców, kim są i w jakiej intencji działają.
18 kwietnia 1985 roku, Polska Agencja Prasowa. W nawiązaniu do komunikatu z 12 bieżącego miesiąca w sprawie czynności podjętych przez funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej w związku z oparzeniami, jakich doznał 6 bieżącego miesiąca ksiądz Tadeusz Zaleski, Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych w Krakowie informuje, że w sprawie tej przeprowadzono dochodzenie w niezbędnym zakresie w celu stwierdzenia, czy rzeczywiście zaistniało przestępstwo, czy też był to nieszczęśliwy wypadek i w związku z tym, czy istnieje uzasadniona potrzeba podjęcia dalszego postępowania. Na podstawie wyników oględzin miejsca zdarzenia, zabezpieczonej dokumentacji lekarskiej, przesłuchań 48 świadków, opinii biegłych lekarzy powołanych przez rektora Akademii Medycznej, ekspertów Instytutu Ekspertyz Sądowych i Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Chemicznych w Krakowie, stwierdzono, że ksiądz Tadeusz Zaleski 6 bieżącego miesiąca w późnych godzinach wieczornych doznał jednorodnych, nieznacznych oparzeń skóry. Obraz tych oparzeń zasadniczo różni się od podawanego w relacji księdza Tadeusza Zaleskiego. Nie spowodowały one naruszenia czynności narządu ciała na czas powyżej 7 dni. Brak jest podstaw do przyjęcia, że ksiądz Tadeusz Zaleski doznał opisanych wyżej obrażeń w okolicznościach podawanych przez niego w zgłoszeniu do Urzędu Spraw Wewnętrznych Kraków Śródmieście oraz w późniejszym jego zeznaniu, jakoby został napadnięty, obezwładniony gazem, a następnie poparzony. Stan zdrowia księdza Tadeusza Zaleskiego, jak również niespójność jego zeznań, nasuwa wątpliwości co do zdolności poszkodowanego w postrzegania i odtwarzania przebiegu czynu będącego przedmiotem postępowania. Ustalenia i zgromadzone dowody w toku postępowania podważyły wiarygodność zeznań księdza Tadeusza Zaleskiego. Nadto uchylenie się przez niego od poddania się niektórym badaniom zespołu biegłych lekarzy Akademii Medycznej w istotny sposób utrudniało ustalenie stanu faktycznego sprawy. Organy ścigania po wyczerpaniu wszystkich czynności dowodowych wykluczyły, aby obrażenia, jakich doznał ksiądz Tadeusz Zaleski, powstały w wyniku czynu przestępczego. W związku z tym prokuratura rejonowa dla dzielnicy Kraków Śródmieście 17 kwietnia wydała postanowienie o umorzeniu postępowania z powodu niezaistnienia przestępstwa.